Czy zdarza ci się myśleć, że duchowość nie idzie w parze z bogactwem, że ktoś rozwijający się wewnętrznie powinien być skromny, ubogi, cichy, skryty, bez zbędnych rzeczy? Tylko czy naprawdę pieniądze potrafią wymazać naszą duchową głębię? To nie dobra materialne czynią nas płytkimi. To nasza intencja decyduje, czy bogactwo nas prowadzi, czy jest dla nas więzieniem. Osho miał więcej niż niejeden milioner, a jednak emanował duchowością, która porusza nas do dziś. Więc o co tu chodzi? Większość ludzi najpierw robi, żeby mieć, a dopiero potem czują, że są. I to jest droga, która nigdy nie nasyca. W duchowości jest inaczej, jest odwrotnie. Najpierw jesteśmy. Z tej naszej obecności rodzi się działanie, a dopiero potem, naturalnie, przychodzą różne rzeczy. Przychodzi bogactwo. Być, robić, mieć. W tej kolejności wszystko zaczyna mieć sens.